Obecności z nami księdza Jana uznajemy, że to msza święta w jego intencji wyznacza właściwy moment na złożenie mu życzeń. Zatem prosimy teraz wszystkich tu obecnych o duchową łączność z naszym solenizantem. W mądrość przedwieczną, która światy tworzy, słońca zapala, sieje blaski zorzy, morza napełnia i gwiazd drogi strzeże, w Boga i w Ojca wszechistnienia wierzę. W miłość najwyższą, co wzgardziła niebem, z ludźmi się dzieląc gorzkim życia chlebem, w miłość, co krew swą dała nam w ofierze, w Zbawcę ludzkości, w krzyż Chrystusa wierzę. W serc czystych Twórcę i Pocieszyciela, w światło, co wieki i ludy obdziela, w bóstwa z człowiekiem wieczyste przymierze, w Ducha Świętego, w Trójcę Świętą wierzę. Wiarą tą znaczę piersi i czoło moje. O spraw to, Panie, niech przy niej dostoję. Ukaż, gdy lud Twój zasłuży na karę, lecz nam pozostaw ojców naszych wiarę. Księże prałacie Janie, nasz drogi solenizancie, być może ktoś zapyta, dlaczego tak rozpoczynamy życzenia imieninowe dla Ciebie. Ten wiersz Marii Konopnickiej pod tytułem Wierzę to prawdziwy manifest wiary dla nas Polaków, wiernych Kościoła katolickiego. Kiedy, jeśli nie dzisiaj, gdy zwracamy się do proboszcza, pasterza naszej wspólnoty parafialnej? Kiedy, jeśli nie teraz, gdy na świecie, w Europie i w naszym kraju tyle przejawów braku Boga w sercach ludzi, jest właściwy czas na przypomnienie sobie, z jakich wartości wyrosły nasze rodziny, nasze matki i nasi ojcowie. Co przez tyle wieków ukształtowało kręgosłup moralny oraz patriotyzm kolejnych pokoleń polskiego narodu. Nasz wielki narodowy kaznodzieja, ksiądz biskup Józef Zawitkowski, często na zakończenie kazania wygłoszonego w czasie transmitowanej przez Polskie Radio niedzielnej mszy świętej w Kościele Świętego Krzyża w Warszawie, pytał zgromadzonych: czy wy jeszcze wierzycie w Boga Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi? A po zbiorowej odpowiedzi wierzymy, mówił, to Bogu niech będą dzięki. Amen.
Niech to pytanie i ta odpowiedź wiernych z Bazyliki Świętokrzyskiej zabrzmią dzisiaj w naszych sercach razem z życzeniami dla naszego proboszcza. Nasz drogi księże Janie, ponieważ jak co roku w dniu dwudziestego czwartego czerwca wspominać będziemy Dzień Narodzenia świętego Jana Chrzciciela, Twego patrona, prosimy Cię, przyjmij od naszej wspólnoty parafialnej serdeczne życzenia imieninowe. Życzymy Ci, abyś mógł nadal z taką urzekającą pokorą i prostotą wypełniać swoją duszpasterską posługę. Aby ciągle pogłębiała się Twoja ufność pokładana w Bogu, aby nieustannie trwała w Tobie świadomość, że jesteś dzieckiem Bożego miłosierdzia, Bożej łaski i że opierając się na niej jesteś kapłanem według Bożego serca. Abyś wciąż dał się prowadzić Duchowi Świętemu, bo Duch Święty jest miłością, która wprowadza wszystko w ofiarę Chrystusa. Niech Cię Pan Bóg obdarza pełnią swych łask, daje zdrowie i siły na dalszej drodze życia i służby Kościołowi. Niech stale umacnia ten wielki dar Twego kapłaństwa. Niech Matka Najświętsza nieustannie wstawia się za Tobą do swego Syna i osłania Cię od wszelkich zagrożeń i niebezpieczeństw. A święty Jan Chrzciciel, ten szlachetny patron o pierwszorzędnym znaczeniu w dziejach Kościoła, bezkompromisowo piętnujący zło, o wyrazistym, mocnym charakterze, niech będzie Twoim powiernikiem we wszystkich prośbach i intencjach, które zanosisz do Boga. Składając te życzenia, chcemy jednocześnie wyrazić Ci serdeczną wdzięczność za opiekę duszpasterską nad naszą wspólnotą parafialną oraz za Twoją szczególną staranność w zarządzaniu parafią. Za ten codzienny trud i pokorną służbę kapłańską przyjmij, drogi księże Janie, nasze podziękowanie wraz z modlitwą w swojej intencji. Serdeczne Bóg zapłać za wszystko. Zwracamy się także dzisiaj do siostry Janiny, przełożonej tutejszego domu Zgromadzenia Sióstr Nazaretanek i jednocześnie dyrektora parafialnego przedszkola integracyjnego imienia świętej Kingi w Tymbarku, dla której święty Jan Chrzciciel jest również patronem. Nasza Drogą się siostro Janino, przyjmij od naszej wspólnoty parafialnej serdeczne życzenia. Niech Pan Bóg obdarza Cię wszelkimi łaskami i dobrym zdrowiem, a poprzez Ducha Świętego pomaga Ci w wypełnianiu charyzmatu i misji wytyczonych przez założycielkę Waszego zgromadzenia, Matkę Franciszkę Silińską. Niech Matka Najświętsza otacza Cię nieustanną opieką. Przy tej okazji dziękujemy Wam wszystkim, drogie siostry, za Waszą posługę w tymbarskiej parafii, za serce, jakie okazujecie we wszystkich formach swej działalności, za cichą, pokorną służbę Bogu i naszej wspólnocie, za wszelkie dobro, które dzięki niej otrzymujemy. Szczęść Boże w Waszym życiu i pracy.
Módlmy się. Panie nasz Boże, Ty nas pośliłeś najświętszym ciałem i krwią Twojego Syna. Prosimy Cię, aby ofiara, którą często składamy, zapewniła nam zbawienie przez Chrystusa Pana naszego. Jeszcze ogłoszenia parafialne skrócimy troszkę. Rodzice sześciolatków z przedszkola.